Ej, weź mu napisz, że... No nie wiem. No, co mam napisać? No na przykład, że... No... Kurde, nie wiem. Podkreślam, że to był wasz pomysł. To... A, też może byś mogła coś pomyśleć, ponieważ wyraziłaś zgodę na ten pomysł. To nie znaczy, że ja muszę wszystko myśleć. O. Dziewczynki, chodźcie na kolację. Dobra, powinniśmy iść. No, poczekaj, to chyba jest mój dom. No, ale później go może nie być. No chodź, Layla. I jak wam smakowała kolacja? Była wyborna. Ta, zgodzę się z Chelsea. O, nie ma go. Co? Niemożliwe. Mówiłam wam. No ale... Wiesz, musiałeś mieć na tą kolację. Mama nie lubi zbyt długo czekać. Dobra. Dziewczyny, a co byście powiedziały, jakby... No nie wiem, jakbyście zostały dzisiaj u mnie? Ale zostały w jakim sensie? No, nocowały u mnie. Mi tam pasi, zadzwonię tylko do mamy. A ty? Tak, nic nie muszę mówić. Moja rodzina i tak ma mnie w dupie. Współczuję ci. Dobra, nieważne, ale gdzie my będziemy spać? Nie mam pojęcia, ale chyba... No... Cześć, mam pomysł. Hmm? Ech. To takie łóżko bardzo lekkie. Choć takie nie jest bardzo, wiecie, wypaśne jak moje. Tylko po prostu takie, żeby było, że nikt nie ma miejsca i tak dalej. Zawsze bierzemy je na wakacje. Jakby nie było łóżka. I bierzemy przynajmniej z jednym łóżkiem, ponieważ oni śpią razem, a ja sama. Ja zajmuję to leżak. Ej, a jak gdzie mam spać? Na materacu albo na fotelu. No niech będzie. Dobra, ale powiedziałam, że raczej zajmiemy się później, co nie?
Tak, zgadzam się. Czy ja może przyniosę wam coś do picia albo do jedzenia i nie wiem, pogadamy o czymś? Brzmi nieźle. No to zaraz wracam. Ech. Ty nie uważasz, że ma strasznie fajny dom? Chodzi ci o Catrina? No tak, przecież no to jest jej dom. No uważam, że ma naprawdę świetny dom. Mhm. Ej, to jej komórka? Bella? Co ona chce od Catriny? No odbieraj, idiotko.
Halo?
Ech, no cześć. Co? Layla? Dlaczego ty odbierasz telefon Catriny? A ja się pytam, dlaczego?
Bo nie dzwonisz.
Akurat to nie twoja sprawa.
Dawaj mi szybko Catrinę do telefonu. To jest nasza prywatna.
No super, no.
To są nasze sprawy, nie wasze. Bo pewnie jesteś ze swoją przyjaciółeczką Chelsea.
To weź się tak nie nazywaj, okej? No tak, niby się... No co, znaczy, że się nie przyjaźnicie? Słuchaj, gadaj, o co chodzi. I tak Catrina nam wszystko wyśpiewa, więc co za różnica. Przekażemy jej. No dobra, skoro jesteście takie ciekawskie.
Catrina ma natychmiast usunąć ten post, gdzie napisała o mnie same bzdury. Nie pytam, czy się przejmują, bo dała post, że dała tylko znajomych, a ja nie mogłam się zalogować na Facebooku.
No i dobrze.
I co?
No super.
I teraz cała szkoła się ze mnie śmieje, ponieważ wiedzą, że narysowałam największego ciamajdę w szkole.
No i dobrze. No super, ale ty takie świństwa niby Catrinie nie robiłaś. Ty jesteś święta.
Musi, nic nie za darmo. Musiałabyś coś dla nas zrobić.
O, tak, to będziecie mi szantażować. Ale powiedz, o co chodzi. Jeszcze wymyślimy, ale na razie nie usuwamy tego posta. Więc nara! Ale... Oh. Muszę wreszcie coś wymyśleć, żeby usunąć tę trójcę i jakoś ich pokusić, ale jeszcze nie wiem co. Jeszcze coś wymyślę. To, że tak długo to trwało, ale... No cóż, były małe problemy z mikrofalówką i nie mogłam zrobić popcornu. Oko. Bella do ciebie dzwoniła. Sprawa z postem. <laughs> No.
Ale wiesz, powiedzieliśmy jej, znaczy Layla powiedziała, że nic nie za darmo. Świetnie. Dobrze to wymyśliłyście. Dobra, mama powiedziała, że za pół godziny mamy iść się kłaść spać, albo przynajmniej zachowywać się cicho. No to może oglądniemy jakiś film? Super pomysł. Tylko przyniosę wam pościelę. To wszystko weźmiemy, żeby było więcej miejsca. Racja. Dziewczyny, patrzcie, co znalazłam. Takie małe łóżko, takie podobne do tego. Przynajmniej będziemy już mogła dziś spać. No. Jak ma na imię? Chelsea. No. Dzięki. A tą dużą poduszkę mam dla siebie, żebym ja też jakoś oglądała film. Dajcie do łazienki i się przygotować. Pewnie macie jakieś szczoteczki. Mhm, tak. Ej, dziewczyny, może pobiegniemy szybko do domu, bo mamy blisko. I może byśmy wzięły sobie jakiś piżam, znaczy nie piżamę, tylko szczoteczki i tak dalej. No właśnie. No spoko, lećcie szybko. No to zaraz będziemy. Jesteśmy. I wzięliśmy sobie jeszcze ubrania na jutro, żebym miało to przebrać. Spoko. Zdejmę ten stolik.
I have this bad feeling. I walked in on Sage and Brigitte with their snouts practically touching, and we had a fight. Oh no, what happened? I got mad at him for being so close to Brigitte, and he defended her and called me a biatch. <gasps> Sav, he's a jerk. That's unacceptable. I don't want us to. Sav, don't you think there's more to life than boys? Especially boys who don't respect you. But I just.
O, no się skończył film. Podobał wam się? Pewnie był świetny. Postanowiłam, że jednak będę spała tutaj na ziemi z wami, żeby było sprawiedliwie. No to może pójdziemy spać? No, <laughs> należałoby. Która jest godzina? O cholera, 24 i to trzeba do szkoły. Ja zapomniałam, że to mamy do szkoły. A, no dobra, dobranoc. A, dobranoc. Dziewczynki, wstawajcie! Dziewczyny, trzeba wstawać i zbierać do szkoły. Okej, no to <coughs> widzimy się na dole kuchni. Jesteśmy gotowe, tak? Pewnie. To idziemy. Wow. Wow. Wow.
Taylor, właśnie wpadłam na genialny pomysł. Mam do was takie pytanie. W kim się wszystkie kochacie? Chodź do mnie! Myślałam, że to jest moja przyjaciółka. Powiem swojemu szefowi, że dołączam do gangu. Nie, przecież ty mnie nienawidzisz. O co ci chodzi?